Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Crusader Kings 3, gdzie gramy jako ród Satsuma w Japonii. Przed chwilą wróciliśmy znowu z festiwalu i zastanawiamy się, co wybudować tutaj dalej. Ale myślę, że zgubione tajne dokumenty? Uuu. Tutaj podał nasz sekret. Jesteśmy głową dynastii Tairów, okej. Ale będziemy zbierać na ten, rezydencję, żeby była. Liczba miejsc na budowę mieszkalne. O, Narito nie jest już chorowity. Dobrze. Dobrze. Musimy zbierać 200 coś tutaj, żeby to odbudować, nie? 270, okej, dobrze. Ile nam brakuje? No, dużo. 56. Burmistrz Yoshira, czemu nas nie lubisz? Przekonaj do siebie. Albinosem jesteś? Jest taki biały. Fajne masz cechy. Nie jesteś skutecznym gubernatorem. Właśnie ciekawe, jak zostać gubernatorem tutaj. Nakako kończy romans z nami. Dobrze. Dobrze, wystąpmy z prośbą. Może być. Zobaczmy, co się stanie. Naszego rodu. Nie mogę się doczekać. Mamy do kapitana. Okej, tego za stówę to sprzedamy. Nobuko, nasza wnuczka, jest trygantką. No dobrze. Może my? My cię szkolmy. I tego kondotiera sprzedamy później, który zabił naszego kochanka.
No. Burmistrz płaci dom na 50, okej. Dobrze, dobrze. Jesteśmy coraz bliżej zdobycia funduszy na rozbudowę naszej posiadłości. Po prostu renomę zdobywamy, tak? No dobrze. Zwiększ aspiracje rodu. Dochód w miejscu zamieszkania plus 10% na stałe. I podatki z posiadłości. I koszt budowy budowli miejskich. No dobrze. Lepszą aspirację. Dary bydła. Tak, niech nam pokaże, jak się pasie bydło u nich. Drobni obrońcy. Słynny gość na 10 lat. Tak, niech nas zapowiedzą w wiosce. Jakiś daimyo sobie szedł. Tamtędy u nich. Łono Matki Ziemi. W Shikuzen spotykamy Sanetsune, który może nauczyć nas ogrodnictwa. Zdecydowanie mamy przyziemność jednak. Aha, my z tego tu ulepszyliśmy, tak? Okej, no dobra. No i wracamy. Inteligencja dobiegła końca. Wydał 100 możliwości.
Okej, zagramy w Go z Szogunem. Jesteśmy lepsi w intrydze. No i okej. No cóż, wygrał lepszy. Przegrywamy grę. Trudno. Burmistrz się do nas nie przekonał. Wow. Nieogarnięty rybak. W moim Tosidurana w moim ogrodzie to miejsce odpoczynku i kontemplacji rozciągające się zanikujące widoki doskonale wieńczą wieczorny spacer. Okoliczne wody są niezwykle spokojne, mącą je tylko okazjonalnie mlaśnięcia karpi wychwytających z powierzchni wody. Owady. Dziś jednak błogą ciszę atmosferę przerywa plusk. Hidemichi łowi sobie w naszym ogródku, gdzie karpie są. Tak, wielkodusznie mu wybaczamy. No ma słabe cechy, by się nie brać umie. Motoko, nasza siostra, nie żyje. Nawet nie, że ma siostrę. Popisywanie się. Dziś rano przyszło mi odbyć bardzo miłe spotkanie z osobą, której jest młody pracz. Było wiele żartów, śmiechów. Nie, nie będziemy się popisywać, nie będziemy zalotni na siłę. Może minus 50 zł? Tylko Dotir chyba nie będzie więcej pieniędzy, co?
Suketsune Oma. Drży przemną nade Oma. Masako z trudem powstrzymuje drżenie rąk, gdy podnoszę dłoń i by pogłaskać policzek, odsuwa się. Opowiada mi o dziwnych rzeczach i strasznych rzeczach, jakie ludzie mówią na mój temat i zastanawiam się, które z nich są prawdziwe. Wszystko po to, aby cię chronić. Jest pewna swojego bezpieczeństwa. Dobrze. Zbyt wiele dobrego. Tak, używam naszych talentów, aby być z jedną i z drugą. Mamy opinię małżonka. Plotki na temat Yoshitada. Tak, rozpuśćmy jeszcze gorsze plotki na temat Yoshitada z Tairów. Niesławny na zawsze. Krwawą ucztę możemy zrobić. Tak, ulepszmy duży dworek. Ulepsz. Rozpuszcz. Dobra. Zostanie chłopski wybuchł, ale jaja. Gdzie? Tam. Skup się na tym.
No i nie ma powstania chłopskiego już. Negocjacje. Podczas popołudniowego spaceru nocleg o nazwie Satsuma podbiegła do mnie córka Nagako. Ojcze, zaczęli wymachiwać w swoją stronę, kiedy nagle... Bójka na końcu ulicy. Tak, Nagako niech to zrobi. Będzie lepszą dyplomatką w tym samym. O, burmistrz ostrzegł, okej. Okej. Ty mnie aż tak nie lubisz, tak? Chyba jesteś nawet trochę, tak, jesteś lepszy niż on. Kombinujemy ciebie. I przekonaj do siebie. Uczta postaci. Nie, nie będzie ruszany. Czy jest to coś? Nie będzie. Zbieramy trochę pieniążków sobie. To mogę ulepszyć, nie? Z tego co widziałem. Teoretycznie mogę tu łuczników wstawić. Zamiast tej piechoty, tylko że to jest trzeci poziom, nie? Żadnej formy rekompensaty nie ma. No właśnie. Żadnej pieniężnej rekompensaty za to nie będzie. Więc na razie musimy tak żyć.
Okej. Rezydencja jest zbudowana. Co tu można budować? Poborcy podatkowi, lepsze domeny. O. To musimy zrobić. Dyplomacja na poziom wpływu. Scena Sakarogu. Okej. Okej. Czy jak miał postać 100%, to tu było 10%, tak? Tak, bo 10 to jest 1, tak. Doświadczenie stylu życia intryganckiego. Uuu. Nie, to trzeba jak najszybciej wymaksować, a na razie budujemy to. A to co daje? Zarządczy styl życia. Okej, dobra, to się przydało już. Okay. Limit inwestycji każdego członka rodu? Okej. Jeszcze 3 budynki możemy wybudować, tak? No dobra. No tam te 3 będą. Nie będę brał tych ekonomicznych. Tak jak tu będzie poletko ryżowe i będzie zbrojownia na pewno. I warsztat. Dziecię mojej krwi. Kolejna córka. Toyoko. Dzieciom brakuje opiekunów. Córka nasza. Yoshiko. No to chodź. Będziemy szkolić. I nasz syn. Też w intrygę idziesz. W takim razie. I Nanako niech cię uczy.
Dobrze, będziemy budowali tych to są ci budowniczowie, bo to zraszujemy trochę, o, co tak powiem. Właśnie, tą wojnę mi sprawdzić, o co tu chodzi. O co walczą? Aha. Oni walczą o to. Sztab powstańców. Nie. No, tak tutaj blisko, nie. Nie idziemy tak blisko. O, burmistrz się do nas przekonał. Super. Dobrze, dobrze, dobrze. Chyba możemy już ulepszyć, co? To też jest bardzo fajne. Dobra, budujemy to. To trochę więcej kosztuje. Kobieta moich marzeń, Masako. Musimy ją znaleźć. Będziemy... Stres wpływa na to, że mamy lepsze cechy, tak? No. No, także no. Tylko, że to nie da, ale wpływa. Rozkwit w chaosie. O. Walka, sławy i waleczność. Okej. Kobieta z moich marzeń. Nie, nie szukamy jej. Nie mam pieniążków na to. Dobrze, ale o polowaniu pomyślimy następnym razem. Do następnego, trzymajcie się, cześć.